Cześć, witajcie w kolejnym vlogu, którego rozpoczynamy od kawki.
Pijemy kawkę. To ja piję kawkę. Dzisiaj w greckiej knajpce. <laughs> Ja położyłam sobie telefon na wózku i Eryk właśnie kopie. <laughs> Była ona zamknięta przez jakiś czas. Wcześniej chodziłam tutaj, to znaczy byłam tu kilka razy, mam tutaj świetną kawę. Jest taka mocniejsza niż typowa angielska kawa. Zazwyczaj jak idzie się do angielskich kawiarni czy restauracji, te kawy są bardzo słabe, a to jest naprawdę bardzo fajna, jest taka mocniejsza. Ja zamówiłam sobie dzisiaj czarne americano. Cieszę się, że znowu otworzyli to miejsce. Będziemy czasem wpadać z Erykiem. W ogóle jak wprowadziliśmy się tutaj na tą dzielnicę Southampton, nie było tutaj żadnych kawiarni. Jak byłam w ciąży, otworzyli jedną, właśnie tą grecką. I zaraz po mojej ciąży, zaraz jak urodziłam, otworzyły się trzy, więc tak naprawdę teraz jest cztery. Także jak nie było wcześniej wcale kawiarni, teraz mam cztery. Ja byłam na zakupach, zaraz będę wracać do domu. Planowałam kupić sobie jakieś leginsy, jakiś top, coś, coś na siłownię, bo zaczęłam chodzić, ale niestety nie mam się w co ubrać, ponieważ jeszcze nie mieszczę się w swoje stare ubrania, no ale w sumie cóż oczekiwać, dopiero tak naprawdę dwa i pół miesiąca po porodzie. Także na chwilę obecną, jeśli idę na siłownię, to ubieram staniki do <laughs> karmienia.
Ale nie są one zbyt wygodne, ponieważ nie podtrzymują biustu, zwłaszcza jak biegam na bieżni, czy wykonuję jakieś, nie wiem, podskoki. Nie jest to zbyt wygodne. Ale udało mi się kupić jeden stanik na siłownię i do tego spodenki. Także będę przymierzać, pokażę Wam później, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, czy trafiłam w sumie z rozmiarem, bo nie miałam za bardzo czasu, żeby tego przymierzyć. Wzięłam po prostu większy rozmiar. Zawsze miałam, przed ciążą w sumie miałam X S, wzięłam sobie M-kę. Mam nadzieję, że będzie pasować. Pytałam się w sklepie, czy mogę w razie czego wymienić, także nie ma problemu. Później poszłam na szybko do sklepu takiego ze zdrową żywnością i suplementami. Kupiłam sobie wapń, magnez, cynk i witaminę D, bo mi się skończyło. Trafiłam na fajny deal, ponieważ były dwa w cenie jednego, także super. I wzięłam sobie też, bo mnie bardzo zainteresowały te chrupki z kalafiora. Nawet mają spoko skład, jest czterdzieści procent, w sumie tylko czterdzieści procent puree z kalafiora, mąka kukurydziana, ziemniaki, sól morska, proteiny z groszku, olej rzepakowy i mąka ryżowa. Także nie jest źle. Nawet są dobre.
Pan ślimak chodzi mi po oknie.
Jest dzisiaj mega wiatr. Pada, muszę przestawić swoje pomidorki, bo za chwilę jest muchnia. Tutaj mam nadzieję, że będą bezpieczne. Mam tutaj takie dziwne miejsce, jest takie wąskie. Tu jest okno do salonu, a tu jest kuchnia. Na nic się w sumie to nie przyda, bo jest takie mega wąskie. A tutaj jest widok na to miejsce z kuchni, z okna w kuchni. Nie wiem, co w sumie mogłabym tam zrobić. Ta przestrzeń jest mega wąska. My wynajmujemy ten dom, więc tak w sumie zostawiliśmy, ale gdyby, gdyby to był nasz dom, to pewnie byśmy coś tutaj zrobili. Ale cóż, tak na razie jest. Już jakiś czas temu kupiłam taki zestaw do odbijania stópek, rączek, coś, coś takiego. I tak zbieram się, żeby odbić Erykowi właśnie rączki i stópki i jakoś nie mogę <laughs> się do tego zabrać, także zaczynamy teraz. No tutaj w zestawie jest taki tusz, atrament, nie wiem co to, takie białe kartki do odbijania, więc musimy to otworzyć.
O, fajnie, bo w zestawie są, w zestawie jest kilka, akurat trzy, o, trzy takie, nie wiem, tusze do odbijania. No i te białe kartki. I jest tutaj w sumie kilka, kilka, no chyba z dziesięć, także fajnie. Jak mi nie wyjdzie jedno, <laughs> zawsze mam opcję, żeby odbić więcej. Także super, zaczynamy. Co tu? A, tutaj jest coś takiego, że jest zła strona. Żeby wiedzieć, na której stronie, czyli na tej stronie zaczynamy. Jesteśmy o jeden krok do przodu. To jeszcze jakaś instrukcja. No to nie. Tak, jest instrukcja, czyli na tej stronie, czyli na tej stronie przykładamy po prostu stópkę, czy tam rączkę, co chcemy i potem odbijamy na tych białych kartkach. Także Eryk, proszę dać mi stópkę. Co ty tu masz? Czyli tak, przystawiamy, a tu o tak robimy to, tutaj kartka i on jak przystawia, to automatycznie się odbija. No nic, e, no nic, jeszcze będę próbować. Fajnie, że dali trzy, trzy te tusze, e, trzy te tusze, tak, więc będę mogła sobie jeszcze popróbować, tylko będę musiała sobie jakoś ogarnąć tą tekturkę, bo zużyłam wszystkie. Mhm. Mogłam sobie najpierw wypróbować na jakichś zwykłych kartkach, a potem dopiero na tych, które były w tym zestawie. No ale trudno, następnym razem będę wiedziała. Także mam stópkę, może nie tą, może o tą, to wygląda w miarę spoko. Mam stópkę i mam rączkę, która w sumie wygląda średnio na jeża, więc mam takie coś na razie, ale jeszcze będę próbować. Jedziemy z tym. No, nie wyszło mi. Dobra, próbujemy dalej. Cała się upaćkałam, oczywiście. Standardowo. Stópka wyszła tak, więc w sumie mm, nie ma tragedii, ale, ale to nie to, co chcemy osiągnąć. Ciekawe, czy jak użyję tej samej kartki, to będzie coś z tego. Może zobaczymy. Czyli tak, tu przykładamy. Cześć, Fredek. Mój królik przyszedł nas odwiedzić. Dobra, dawaj, Eryk. Jedziemy z tą stópką. Nie będę ekspertem.
Okej, coś tam mama, zrobiłam sporo tego. Ręki nie chce mi dać, więc niestety ręka mi wyszła taka, bo nie chce mi po prostu dać tej ręki, także to jest najlepsza, jaka mi wyszła. Stópkę mamy taką albo taka. Cały czas wierzga stopami i ręka, rękami, także niestety średnio mi to wychodzi, ale cóż, niestety.
Ja już po śniadanku, a wczoraj wieczorem udało mi się jeszcze zrobić tartę, także teraz siadam do kawki i będę zajadać. Oto, oto moja tarta.
Z białą czekoladą i mascarpone, oczywiście na wierzchu malinki. Nie dodałam cukru, żeby była mniej kaloryczna. Dodałam erytrytol, także mogę ze spokojem zjeść. Oczywiście pomijam fakt, że jest biała czekolada, biała mąka, ale nie ma cukru. Um, przepis od Ania Gotuje, w sumie spód wzięłam um, od Ani Gotuje, ale masę wzięłam z jakiejś innej strony. Ja mam kawkę, ciacho, już prawie połowę zjadłam mojego kawałka, który ukroiłam. Pychotka, musicie mi uwierzyć na słowo. Dzisiaj pogoda jest troszkę lepsza, więc wyniosłam swoje pomidorki. A, ogrzewają się na słoneczku. A teraz zobaczymy, co robi pan Eryk. O, hello! Ktoś zgubił skarpetkę. Kto to zgubił skarpetkę? Kto to? Hej! Kto to zgubił skarpetkę? Trzeba założyć. Tak? Jedna i druga. Hello. Hmm. <laughs> Oj, misio mama zwaliła. Proszę bardzo. Ja mam dzisiaj spokój z gotowaniem. Odgrzewam sobie, odgrzewam sobie lasagne, którą zrobiłam w niedzielę. Ale to już ostatnia porcja, także jutro będę musiała wymyśleć, co zrobić na kolejne kilka dni, żebym nie musiała gotować codziennie.
Oczywiście to nie jest tak, że ja gotuję codziennie. Wymieniamy się z Dominikiem, czasem gotuje on, czasem gotuję ja. Zazwyczaj robimy tak, że hej! Zazwyczaj robimy tak, że planujemy posiłki w piątki bądź w sobotę rano, jedziemy na zakupy, także mamy ustalone, co mniej więcej będziemy gotować. Czasem oczywiście to się zmienia, bo mamy ochotę na coś innego, ale zazwyczaj trzymamy się planu. Mamy ustalone, staramy się też gotować na kilka dni, żeby nie musieć gotować codziennie. Jak na przykład lasagne ugotowałam w niedzielę i mieliśmy obiad na poniedziałek, wtorek i środę, czyli dzisiaj.
Ja właśnie zrobiłam sobie swojego wegetariańskiego burgera i będę go próbować. Zaraz Wam pokażę, co tutaj dodałam oprócz tego wegetariańskiego mięsa. Voila, a oto mój burger. Oczywiście mam bułkę zgrillowaną z serem żółtym, do tego mam jakiś zwykły sos. Zmieszałam sobie po prostu ketchup z majonezem. Nie chciało mi się robić czegoś innego, także poszłam na łatwiznę, jeśli chodzi o sos. Oczywiście sałata, awokado, mięso, to mięso wegetariańskie, które kupiłam w Lidlu, pomidor i ogórek kiszony. Także próbujemy. Tak wygląda z góry. Tutaj mamy skład. Nie wygląda aż tak źle, jakby się spodziewano. Ok, najpierw spróbuję samo mięsko. Upsi. Mm. Dobra. Ciekawe. Oczywiście nie jest to mięso, nie smakuje jak, jak mięso, ale jest bardzo fajne. Czuć bardzo dużo warzyw. Także super. Mm. Nie ma takiej twardej strasznie konsystencji, no ale wiadomo, w końcu są tutaj głównie warzywa. Jest bardzo fajne. Polecam. Dobra. Mhm.
Ja dzisiaj na śniadanie mam buffalo mozzarella, pomidorki i chlebek. Oczywiście polałam to oliwą z oliwek. I zaraz będę jeść. Dziadek został z tatą, więc mam troszeczkę czasu dla siebie. Stwierdziłam, że to wykorzystam i jadę na siłownię, także postaram się troszeczkę nagrać. Do zobaczenia.
Ja już po siłowni byłam na szybkich zakupach. Planowałam kupić sobie mój ulubiony jogurt, niestety nie było. Shame, shame. Ale kupiłam sobie twist. <laughs> Wiem, bardzo duża różnica, ale miałam ochotę. Ale jestem dumna z siebie, bo nie kupiłam sobie chipsów. Przed ciążą chipsy to był po prostu must have. Must have. Jeden raz w tygodniu paczka, <laughs> także jestem z siebie dumna. I kupiłam jeszcze dla Fredka. Fredek to mój e, królik.
Natkę pietruszki w ogóle było zredukowane z pięćdziesięciu dwóch pików na czternaście pików. Także super, jedziemy do domu.
No i mamy sobotę. Bardzo piękna pogoda. Pada, muszę postawić moje pomidorki, bo tutaj mokną. No właśnie, zbieramy się do B and Q. A muszę kupić parę rzeczy, między innymi ziemię, jakieś doniczki oraz chciałam też przeorganizować troszeczkę szafę na ubrania, także potrzebuję parę rzeczy. Zobaczymy, czy uda nam się to wszystko kupić. Okej, mamy, mamy ziemię. Będziemy szukać dalej reszty rzeczy. Okej, mam jakieś zasłony. Może znajdę coś do sypialni. Nie jestem pewna, jaki kolor chcę, ale coś takiego szarawego może. Hmm. W ogóle fajne w B and Q mają, e, kosze, można się pozbyć rzeczy. E, taki recykling, że fajnie. No, jakieś małe sprzęty, baterie, żarówki.
Jeśli chodzi o wcześniejsze zakupy w B and Q, to chciałam sobie kupić taką, wiecie, rurkę, na której wiesza się wieszaki, ponieważ chciałam sobie przeorganizować troszeczkę moją szafę, dlatego że teraz mam trochę rzeczy na wieszakach, ale część rzeczy jest mm, poskładana. Chciałabym, żeby wszystkie moje ubrania wisiały na wieszakach, z tego względu, że jak się przebieram, nie mam czasu, to wszystko rzucę i to tak leży, denerwuje mnie to tutaj w głowie, ale brak po prostu czasu powoduje, że, że te ubrania leżą byle jak poukładane, mm, czy rzucone w tej, w tej mojej szafie, także chciałam to jakoś przeorganizować, żeby, mm, żeby mój mózg był czysty, żebym miała tą świadomość, tą pewność, że te ubrania są poukładane, e, wiszą sobie elegancko na wieszakach, a nie jest po prostu jakiś tam miszmasz. Także w B and Q nie kupiłam tego, nie kupiłam też zasłon, nie podobały mi się, mm, także muszę wybrać jakiś inny sklep albo też zamówię na internecie. Ale udało mi się kupić ziemię, także będę sadzić, mm, roślinki, które dostałam od koleżanki wczoraj. Dostałam jednego pomidorka i jednego ogórka, także może dzisiaj zasadzę, jeżeli nie, to jutro na pewno.
Nie zwracajcie uwagi na mój brzuch po ciąży. Dwa i pół miesiąca, więc nie oczekujemy zbyt wiele.
To jest zestaw, który sobie kupiłam w T K Maxxie. Różowe spodenki i czarny top. Więc to, to są te spodenki. One wyglądają tak. Tak wyglądają z boku. O, tak. Są nawet spoko. Top jest za duże, jednak M K jest na mnie za duża. Muszę wybrać S K. On z tyłu wygląda spoko, bo wygląda tak. Ale tutaj jest po prostu, tu mi, tu mi odstaje, tu mi odstaje, więc będę musiała go wymienić na mniejszy rozmiar, ale spodenki zostają. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie moich vlogów oraz wszystkie komentarze, wszystkie lajki. Naprawdę dużo to dla mnie znaczy. Dostałam kilka prywatnych wiadomości, na które oczywiście odpowiedziałam, ale stwierdziłam, że będzie też fajnie, jeśli tutaj odpowiem, bo może niektórzy mają takie same pytania, a nie wiem, boją się napisać wiadomość. Wiem, jak to jest ze mną. Czasem ja oglądam vloga i mam w sumie jakieś pytania do osoby, która stworzyła vloga, ale jakoś wstydzę się napisać. Także stwierdziłam, że odpowiem tutaj. No myślę, że przede wszystkim warto odpowiedzieć na jedno pytanie, które padło odnośnie pierwszego vloga, mianowicie sytuacji z lekarzem. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego vloga i nie wiecie, o co chodzi, to bardzo serdecznie Was zachęcam. Podlinkuję w opisie. Nie zostawiłam tej sytuacji tak. Po wyjściu z gabinetu tak naprawdę pamiętam, że nie miałam zielonego pojęcia, czy ja mam płakać, czy ja mam się śmiać. Naprawdę czułam się okropnie, że byłam w taki sposób potraktowana. I miałam od razu pójść na recepcję i powiedzieć, że jestem zła, że co to ma być i tak dalej, ale stwierdziłam, że odczekam, prześpię się z tą sytuacją. Pamiętam, że wróciłam do domu i stanęłam, zamknęłam drzwi i tak po prostu stanęłam zaraz za tymi drzwiami w przedpokoju i miałam łzy w oczach. Mój mąż przyszedł, spytał się, co się stało. Opowiedziałam mu o całej sytuacji i, i powiedział, żebym właśnie z tym, z tym przespała i podjęła kroki, jeżeli uważam, że powinnam. I, i tak też zrobiłam. Przespałam się na drugi dzień, wysłałam oficjalnego maila, znalazłam maila na stronie przychodni i wysłałam oficjalnego maila do działu ze skargami. Dostałam od razu automatyczną oczywiście odpowiedź, że tam oni mają chyba trzydzieści dni na rozważenie sprawy. Później dostałam maila od pani menadżer z informacją, że ona mnie bardzo przeprasza, że oni mają dużo pacjentów i tak dalej, i tak dalej. Mm, ogólnie nie podobała mi się ta odpowiedź, jeśli mam być szczera. Ja odpowiedziałam dalej na tego maila, dostałam odpowiedź zwrotną, odpowiedź zwrotna mi się nie podobała. Stwierdziłam po prostu, że napisałam skargę, wiedzą, że jestem niezadowolona.
Prawdopodobnie nic z tym nie zrobią, ale ja czuję się lepiej. Napisałam też negatywny komentarz na stronie przychodni, także to, to tak naprawdę tyle, co mogłam zrobić. Jedyny plus jest, że ten lekarz już nie przyjmuje w tej przychodni, także nie będę musiała się z nim widzieć i, i cieszę się tak naprawdę, że nikt nie będzie musiał się z nim widzieć. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego oraz drugiego, podlinkuję je w opisie tego vloga. A teraz życzę Wam miłego wieczoru, miłego dnia, to zależy, o której <laughs> godzinie oglądacie tego vloga. I do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!